Odpusty. Pan Jezus dał Piotrowi władzę nazywaną władzą kluczy. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Mateusza, szesnasty rozdział, dziewiętnasty werset. Odpust zupełny to darowanie wszystkich kar czyśćcowych. Kościół władzą kluczy bierze ze skarbca zasług Chrystusa oraz świętych i przeznacza to duchowe dobro jako zadośćuczynienie za grzechy nie w pełni odpokutowane przez kogoś na ziemi. Papież określa, w jaki sposób każdy wierny może otworzyć swój skarbiec, aby z niego zaczerpnąć. Oto, co dla nas najważniejsze w tej instrukcji. Aby uzyskać odpust zupełny, wymagane jest wykonanie określonej pobożnej praktyki. Wbrew temu, co się często sądzi, odpust zupełny możemy uzyskać nie tylko kilka razy w ciągu roku, ale każdego dnia roku. Do czterech bowiem pobożnych praktyk, w Polsce pięciu, które możemy wykonać każdego dnia, przywiązany jest odpust. Są to półgodzinna adoracja Najświętszego Sakramentu, półgodzinne czytanie Pisma Świętego, odmówienie jednej części, czyli pięciu tajemnic Różańca Świętego. Trzeba to uczynić w kościele lub kaplicy, albo jeśli modlimy się poza kościołem, to z kimś. Odprawienie Drogi Krzyżowej. W Polsce odpust zupełny jest przywiązany również do odmówienia koronki do Miłosierdzia Bożego w kościele lub w kaplicy. Musimy wykonać jedną z powyższych praktyk. Warunkiem uzyskania odpustu zupełnego jest spowiedź sakramentalna i przyjęcie Komunii Świętej. Po jednej spowiedzi można uzyskać kilka odpustów. Po trzecie, należy odmówić dowolną modlitwę w intencji podanej przez papieża. Nie musimy jej znać. Wystarczy na przykład Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo. Ponadto wymagane jest wykluczenie wszelkiego przywiązania do grzechu, nawet powszedniego. Jeżeli zabraknie pełnej tego rodzaju dyspozycji, wierny uzyska odpust, nie będzie on jednak zupełny, ale częściowy. Niestety, jesteśmy przywiązani do różnych grzechów, na przykład do marnowania czasu, plotkowania, do wydawania pieniędzy na głupstwa i tym podobne. Wiemy, które grzechy wyznajemy na spowiedzi stale albo często. Właśnie to może oznaczać, że jesteśmy do nich przywiązani. Z każdym grzechem, a zwłaszcza z ciężkim, powinniśmy podjąć zdecydowaną walkę. Starajmy się jednak o odpusty zupełne, nie czekając do czasu, aż osiągniemy doskonałość.
Walka ze słabościami świadczy o naszej dobrej woli, co także Pan Bóg weźmie na pewno pod uwagę. Jeżeli ktoś chciałby nam dać dziesięć tysięcy złotych za niewielką pracę, a dałby w końcu dziewięć albo osiem tysięcy, ponieważ nie byliśmy doskonale dysponowani, byłoby i tak z czego się cieszyć i za co dziękować. Są jeszcze inne możliwości zdobywania odpustów zupełnych. Dotyczą one jednak tylko pewnych dni w ciągu roku. Chciałem zwrócić uwagę na najprostszy i zawsze dostępny sposób ich zyskiwania. A oto praktyczna ilustracja tego, co zostało powiedziane wyżej. Ktoś chodzi codziennie na mszę świętą. Każdego dnia chce uzyskać odpust zupełny, aby nie zaniedbać wielkiego dobra, które jest w zasięgu jego ręki. Przychodzi więc do kościoła dziesięć minut wcześniej albo zostaje w kościele po mszy świętej i odmawia koronkę do miłosierdzia Bożego. Koronka jest praktyką obdarzoną odpustem zupełnym, tylko w Polsce. W czasie mszy świętej przystępuje do Komunii Świętej, po spowiedzi, jeśli jest konieczna. I w końcu wracając do domu, odmawia Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo w intencji podanej przez papieża. I to jest wszystko, co trzeba wykonać. Zwróćmy uwagę, że za duszę można ofiarować także samo przyjście do kościoła i trudy z tym związane. Czasami pada deszcz, czasami jest zimno i byłoby przyjemniej posiedzieć w domu. Można ofiarować Komunię Świętą i całe uczestnictwo we mszy świętej, która jest najważniejszą modlitwą. W wielu kościołach odmawia się różaniec. W czwartki adoruje się Najświętszy Sakrament, w piątki odprawia drogę krzyżową. To są także dzieła obdarzone odpustem zupełnym. Ktoś, kto chodzi na mszę świętą tylko w niedzielę, mógłby postąpić w sposób podany wyżej, tak zwany odmówić koronkę i wymagane modlitwy oraz przyjąć Komunię Świętą. Albo może wybrać inną praktykę. Na przykład przez pół godziny rozmyślać w domu nad tekstami liturgii dnia i w ten sposób także przygotować się do mszy świętej. Półgodzinne czytanie Pisma Świętego obdarzone jest odpustem zupełnym. Albo jeszcze inaczej. Rano na mszy przyjąć Komunię Świętą i pomodlić się w intencjach Ojca Świętego, a wieczorem wspólnie z rodziną odmówić różaniec. Nie można zapomnieć o intencji uzyskania odpustu i ofiarowania go za jakąś konkretną osobę, zmarłego właśnie krewnego czy sąsiada i tym podobne. Albo też bardziej ogólnie, na przykład za zmarłych z rodziny, za zmarłych przyjaciół, dusze, o których najbliżsi nie pamiętają, za ofiary trwających wojen, albo w ogóle za dusze w czyśćcu. Najlepiej zrobić to przez pośrednictwo Matki Bożej. Ona wie, komu nasza pomoc jest najbardziej potrzebna. Pragnę uzyskać odpust zupełny i przez Twoje ręce, Matko Boża, ofiarowuję go Bogu za duszę w czyśćcu. Proszę, aby przez Ciebie wybrana dusza dzięki temu odpustowi została wybawiona z czyśćca.